Siemanko, z tej strony Kubik, zapraszam Was na top trzy akcje z finału E S L Mistrzostw Polski Aristocracy kontra Virtus.pro. Na mapie de_mirage będzie to wstęp do całej analizy, także jeżeli jesteście zainteresowani, bo oczywiście tych rund zobaczyć dużo, dużo więcej, odsyłam Was do kolejnego filmiku, który już oczywiście będzie pełną analizą z tego spotkania. Numer trzy. Będzie to runda trzynasta, Aristocracy kontra Virtus.pro i bardzo fajna zmyłka na bombsite B. Wejście na bombsite A ze strony Virtus.pro. Tak, zawodnicy Virtus.pro już w tym momencie spotkania, już pod koniec tej pierwszej połowy zaczęło grać bardzo wolno. Zobaczmy, że dopiero na minutę dziesięć jest decyzja o przejęciu środka. Granaty standardowe i ekipa V P, która jest gotowa, żeby przyjąć te najważniejsze pozycje. Michu bardzo szybko zdobywa fraga, ale w międzyczasie też ekipa Aristocracy zdecydowała się na skrót domku, więc oni mają informację, że pod A prawdopodobnie nic nie będzie. I teraz zobaczmy to. Snatchie gotowy na gali. Okoliciouz na B, który już właśnie zaczyna tworzyć tą zmyłkę i to od razu wzbudza rotację w ekipie antyterrorystów. Do tego zobaczmy jeszcze, co robi Dycha. Również ta rotacja jest spowodowana i na bombsite A zostaje tylko Taz, który posiada U M P, także sama zmyłka bardzo dobra. Ja ogólnie bardzo mocno chwalę zmyłki, w których nie fejkujemy tylko jednej pozycji, czy powiedzmy jednej głównej, jednej mniejszej, tylko jeszcze do tego wszystkiego dołączamy jedną ważną rzecz. Mówię teraz oczywiście o zmyłce, na przykład domek plus łącznik i wejście trzech na B i ta osoba z łącznika ewentualnie idzie od gali. To jest bardzo fajny fejk i tak samo na B. Mamy galę, mamy domek i reszta wchodzi pod bombsite A. Także to są wszystko rzeczy, które naprawdę wywołują spore rotacje. Zwykłe smoki na A z tego miejsca, nawet jeżeli ktoś wyjdzie z domku, bo to jest ta mała pozycja, czyli domek plus rampa, wcale nie musi takiej rotacji spowodować, jak na przykład pokazanie się w tym miejscu i jeszcze od łącznika. Także te fejki z udziałem środka na mapie de_mirage są naprawdę mocne i Virtus.pro właśnie ten wariant zastosowało. Mamy tą mocniejszą rotację i próbę domykania tego wszystkiego właśnie od łącznika i od rampy. I teraz przede wszystkim bardzo ważne kontaktowe rzeczy. Dwa fragi zdobyte przez ekipę Virtus.pro, co oczywiście pozwoliło bez najmniejszego problemu już tą rundę wykończyć. No wiadomo, że jeszcze Aristocracy mogło sobie pozwolić na walkę, szczególnie po tym fragu, no ale problem jest taki, że Okoliciouz, czyli ten, który tworzył fejka, jeszcze domyka to wszystko od pleców, zostaje tylko Minise jeden na trzech i wiadomo, że no sam zawodnik C T jest tutaj bez jakiejkolwiek szansy. Pytanie, czy zachowa broń? Już wiemy, że tej broni nie zachowa i ta akcja dostaje ode mnie numer trzy. A na miejscu drugim efekt domina. Virtus.pro wykorzystuje jeden błąd rywala, by później posypać cały ten schemat z, od strony Aristocracy. Co najlepsze, na początku tej rundy to właśnie Aristocracy zdobywa przewagę. Będziemy mieli walkę w okolicach łącznika i w okolicach rampy. Pierwszego fraga zdobywa Dycha, drugiego fraga zdobywa Taz. Sami zawodnicy Aristocracy mają ogromną przewagę, ale zobaczmy, już za moment rozpocznie nam się ten efekt domina. Virtus.pro chce domykać bombsite A. W tej sytuacji najważniejsze jest to, żeby bardzo umiejętnie wybierać pozycje, które jako pierwsze będą atakowały. I zobaczcie, co zrobili zawodnicy V P. Pierwsza wymiana, Dycha kontra Vegi. Sam Dycha Pozycję Vegiego wcelowany, ale nie korzysta z przybliżenia z tego auga, co oznacza, że Vegi ten pierwszy pojedynek wygrywa, a Snax to zamieszanie wykorzystuje, wychodząc już, już na schody. Tak z perspektywy Vegiego. Ten pierwszego fraga zdobył, momentalnie też namierza pozycję Taza, który znajduje się pod drewnem. W tym miejscu jest Taz i Snax, który momentalnie będzie w stanie to wszystko wykorzystać, także Taz od razu daje o sobie znać, wszyscy doskonale wiedzą, jaką pozycję zajmuje zawodnik C T i nagle okazuje się, że w tak prosty sposób właśnie ta akcja strzelecka Dychy nagle tworzy nam trzech na trzech przez to, że Snax znalazł idealny moment, żeby na te schody wejść i Minise, ten jako trzeci pod bombsite'em będzie chciał to wszystko ratować, ale Minise będzie miał spory problem, on chce się wychylać w okolice schodów, a zobaczmy, gdzie jest Snatchie. Snatchie wykorzystuje właśnie moment, w którym rywal zmienia pozycję, bardzo szybki strzał od snajpera Virtus Pro i nagle z pięciu na trzech mamy już sytuację dwóch na trzech z przewagą właśnie dla ekipy V P. No problemem w tej rundzie może być brak smoke'a akurat w ekipie Virtus Pro. No ale właśnie, ten smoke jeszcze jest rzucony na łącznik, on był już wcześniej. Udało się jeszcze jakąś tam bombę podłożyć, rywala akurat odbijają od respa C T, sam Snatchie jest świetnie wcelowany na piksel, tylko dobry flash eliminuje Snatchiego, ten poleciał za plecy, Snatchie z prostym fragiem, namierza również pozycję Rallena i Snatchie bardzo pewnie kończy tą rundę, także brawa dla Virtus Pro, bo jednak w tej nieprzyjemnej sytuacji poradzili sobie bezbłędnie, już kiedy pozostała trójka przy życiu, nie odnieśli nawet żadnej straty. I na miejscu pierwszym przełamanie się Aristokracji. Virtus Pro wraca z wyniku czternaście do sześciu i będziemy mieli dopiero pierwszą rundę od pewnego momentu wygraną właśnie przez ekipę Aristokracji. To będą zwykłe granaty pod bombsite, a tyle co Rallen tworzy zmyłkę przy środku. Co ciekawe, Rallen ma jeszcze bombę na plecach, ale widzimy, że akurat sam zawodnik Aristokracji rozgrywa to dosyć bezpiecznie. Tak Virtus Pro tym razem zostawia samego Snatchiego na A, gdzie wcześniej albo grał Okoliciouz, czasami miał Vegiego do pomocy, tak Snatchie operował bliżej środka. Także mamy te pierwsze granaty. Dycha, zobaczmy, to jest zawodnik, który jako pierwszy decyduje się na przedostanie, ten już namierza Snatchiego i zobaczmy, co robi w tej sytuacji zawodnik Virtus Pro. On jest doskonale wcelowany po to, żeby zauważyć Dychę, który będzie przechodził i co ciekawe, to jest najważniejsza mijanka tej rundy. Zobaczmy, że Snatchie akurat zrezygnował z przycelowania. Przycelował jeszcze raz i nie zauważył tego, że Dycha wszedł już w okolice budki z biletami. Snatchie nie ma totalnie pojęcia. To była sekunda, kiedy Snatchie zrezygnował z zooma. I akurat wtedy przeszedł Dycha. Tak, Dycha wjeżdża już sobie bliżej respa C T, właśnie bliżej tej budki. W bardzo prosty sposób łapie Snatchiego, który był totalnie zszokowany. On nie miał pojęcia, że ktokolwiek jest już na blisko. I zobaczmy, co robi Dycha. Dycha momentalnie podnosi A W P i pamiętajmy, snajperka pomaga temu, który broni. Grasz w C T, Bronisz bombsite'u, graj z A W P, ale później jak grasz w ataku, rywal podkłada bombę, to później ty tej bomby bronisz i dlatego ta A W P jest tak piekielnie mocna. Sam Dycha podnosi snajperkę, no w międzyczasie też możemy zaobserwować, jak bardzo defensywnie gracze C T odbijają swojego respa, bo oni boją się tej snajperki. Także tu strata A W P jest bardzo mocna i dość, że rywal ma niesamowitą siłę ognia, tak jeszcze ekipa C T jest totalnie pozbawiona pewności siebie, ona się bardzo boi, boi tego snajpera. I widzimy, że ten resp C T rozgrywa to wszystko mega, mega leniwie. No zobaczmy, Snax jeszcze nie przejął żadnej pozycji, Okoliciouz nawet nie wychyla się jeszcze z kuchni, dopiero teraz robi to wszystko zawodnik C T, no i Michu, który no chce wykorzystać to, że raczej snajper jest od respa C T, chce się wychylić coraz bliżej. Minise daje informację do swojego kolegi Dycha, to wykorzystuje, jeden frag zdobyty, no i od razu oczywiście antyterroryści, którzy chcą wychylać dużo, dużo mocniej, tak Dycha. Ponowne wychylenie to już nie była dobra decyzja, ale chciał zaryzykować, nie musiał, bo to była runda eko. I zobaczmy, co się dzieje w zupełnie drugim miejscu. Vegi nie łapie Minisa, Minise podnosi A W P, momentalne przycelowanie w pozycję Snaxa, do tego super szybka eliminacja Vegiego i zostaje tylko Okoliciouz. Sytuacja jeden na jednego, także dramatu nie ma, szczególnie że Oko ma smoka, defa i bomba jest podłożona w nie najlepszym miejscu, bomba jest na standardzie, nie na widok dla Rallena, więc Rallen doskonale wie, że trzeba się w sytuacji się strzelać. Fenomenalny head z Digla i Aristokracji po długiej, długiej przerwie dopiero zgarnia ten punkt. Świetna akcja Dychy, wykorzystanie tej nieuwagi rywala, tej sekundy nieuwagi rywala, no ale właśnie Aristokracji zdobyło ten piętnasty punkt, co oczywiście pozwoliło im całe spotkanie wygrać. Ta akcja zamyka moje top trzy z meczu Aristokracji kontra Virtus Pro. Dajcie znać, czy takie top trzy, a nie tylko pełna analiza wam się podoba, a jeżeli oczywiście chcecie więcej, to poszukajcie oczywiście pełnej analizy tego spotkania, która pojawi się dzień po publikacji materiału top trzy. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych filmikach.